Dzień dobry. Pierwsze pytanie. Chciałem się zapytać, jak się panu podoba w Katowicach?
W Katowicach podoba mi się zawsze zielono przede wszystkim, chociaż niektórzy pewnie pomyślą, Katowice to nie ma zieleni, a tu jest naprawdę bardzo, bardzo zielono i bardzo mi się podoba.
My również się cieszymy, że projekt Fundacji Ekstraklasy zawitał do naszego miasta po raz pierwszy od wielu, wielu lat. Czym się charakteryzują projekty Fundacji Ekstraklasy, w szczególności Akademia Klasy Ekstra?
Projekty Ekstraklasy charakteryzują się tym, że mają przede wszystkim bawić. To jest najważniejsze, żeby zachęcać do młodych ludzi do uprawiania sportu, do aktywności fizycznej. Projekt Akademia Klasy Ekstra to jest jedna część takiego wielkiego projektu, bo przede wszystkim mamy Akademię Klasy Ekstra, Ekstra Talent i Ekstra Klub. W maju spotykamy się w miastach, gdzie jest Ekstraklasa. Cieszymy się ogromnie, że GieKSa jest w końcu tam, gdzie powinna być, tam, gdzie jest jej miejsce. Jesteśmy tutaj, aby pokazywać, jak fajną, wielką rodziną jest Ekstraklasa, żeby budować tą taką społeczność, która ma budować też siłę naszej najwyższej klasy rozgrywkowej. Akademia Klasy Ekstra bawią, uczą, są konkursy, są zabawy, spotkanie z zawodnikami, bo to jest też podstawa, żeby ci zawodnicy, którzy grają teraz w drużynie, wiem, że się pojawią około 14, będą mogli porozmawiać, przybić piątkę, to jest ważne dla młodych ludzi. Później we wrześniu przyjedziemy tutaj do Katowic z projektem Ekstra Talent, gdzie będziemy testować młodych zawodników i młode zawodniki, zawodniczki, przepraszam, najmocniej w trzech próbach sprawnościowych.
To, co jest też fajne, to nie tylko to, że jest tutaj mnóstwo gry, bo dzieciaki grają tak naprawdę cały dzień, ale też różnego rodzaju inne atrakcje, jak na przykład dmuchane zamki, stół do teqballa czy sportowe place zabaw.
Tak jak mówiłem, projekt Akademia Klasy Ekstra. Oczywiście gra musi być, bo każdy młody piłkarz, piłkarka chce tą piłkę kopnąć, jest murawa, od razu chce się grać w piłkę, ale tutaj gramy turniej, ale nie notujemy wyników, nie ma żadnych punktacji, wszyscy otrzymują medale, wszyscy otrzymują puchary, a dookoła jest mnóstwo atrakcji, strefy naszych partnerów, sponsorów, tak jak jest strefa PKO Banku Polskiego, tam konkursy z nagrodami, również dmuchańce dla przedszkolaków, bo pojawiają się też przedszkolaki tutaj z Katowic, aby też już zobaczyli, że fajnie jest być sportowcem.
Panie dyrektorze, bardzo się cieszymy, że Akademie Klasy Ekstra zawitały do Katowic. Czym ten turniej się charakteryzuje?
Przede wszystkim druga to już jest edycja tego rodzaju od momentu, kiedy wiadomo, pierwsza drużyna awansowała do Ekstraklasy, bo gdyby to się nie wydarzyło, to nie mielibyśmy okazji takich turniejów tutaj gościć. Charakterystyka jest taka, że jest to świetnie zorganizowane i wspaniale prowadzone. Osoby, które tu przyjeżdżają i firma, która tu przyjeżdża, Czyli Ekstraklasa, czyli Fundacja Ekstraklasy ma doświadczenie, ma sprzęt, ma mnóstwo różnych trenażerów i każdy uczestnik, który tu zawita do nas przez wszystkie godziny, kiedy tu przebywa na naszym obiekcie, jest po prostu zaopiekowany i się nie nudzi nawet minuty.
Kto bierze udział w dzisiejszych zawodach? Bo widzieliśmy zarówno dziewczynki, jak i chłopców, ale nie tylko z Akademii Młoda GieKSa.
No taka jest idea, żeby rozszerzać, zapraszać. Myśmy dzisiaj skorzystali z naszej opcji, ponieważ mamy już prawie 20 klubów partnerskich i zaprosiliśmy te kluby, jako że należą do takiej dużej rodziny GieKSy i dlaczego nie skorzystać i nie zaprosić ich na takie dosyć atrakcyjne wydarzenie.
Ten dzisiejszy turniej to jest taki przedsmak też tego, co się będzie odbywało tutaj w czerwcu, bo możemy chyba zdradzić, że w czerwcu co najmniej kilka dużych turniejów Akademia Młoda GieKSa zorganizuje właśnie tutaj na stadionie przy Bukowej.
To znaczy ja przede wszystkim bardzo się cieszę, że ten obiekt żyje. To faktycznie jest serduszko GieKSy. Jeżeli otworzył się nowy stadion i nowy stadion to jest serce GieKSy, to tutaj w tej chwili bije 300 serduszek GieKSy, jeżeli nie więcej, bo przyszły też dzieci z przedszkoli, także może szacunkowo w tej chwili na obiekcie jest około 400-450 dzieciaków, które się świetnie bawią. I taka jest, myślę, idea, żeby ten po prostu stadion żył, żeby każde możliwe wydarzenie, które związane jest z GKS-em, a dotyczy dzieci, dotyczy młodzieży, mogło się tutaj realizować. Tak jak powiedziałeś, cykl turniejów przed nami pod hasłem Bukowa Cup. Cały praktycznie czerwiec. Już serdecznie zapraszam, bo to są trzy soboty z rzędu, 7, 14, 21. Pierwszy z nich, z tych turniejów jest szczególnym wydarzeniem, ponieważ jest to memoriał naszej legendy Adama Ledwonia i zaproszone są na te wszystkie turnieje elitarne zespoły z całej Polski. Ostatni turniej, czyli ten 21, dodatkowo będzie nosił imię dziewięciu z Wujka i będzie to świetne wydarzenie, które będzie łączyło sport oraz kawał historii.